Sobie elegancko pojechać z dzieckiem na przystanek. Co to? Boję się otworzyć. Bo my się rozstajemy przez mój wyjazd. Po szkoleniu od razu miałam casting przez Zoom.
No, we're ready for Christmas. Can't wait to have
Dzień dobry, witajcie w nowym Vlogmas. Witam Was z obrzeży Gdańska. Chciałabym powiedzieć, że mroźnych, bo tak też się ubrałam, myśląc, że jest mróz, ale nie, z chłodnych po prostu obrzeży. Mamy ocieplenie, śnieg stopniał. To jest chyba jedyne miejsce jeszcze tutaj na tej ulicy przy lesie, gdzie ten śnieg faktycznie leży. Także no niepotrzebnie tak się opatuliłam. Zgadnijcie, co mam na dole. Zróbcie pauzę i zgadnijcie, co, w co jestem ubrana o siódmej rano na spacer z psem. Chwila prawdy. Spodnie od piżamy, ale nikt nie widzi. Zresztą, kto ma widzieć? Hello. <laughs> Słuchajcie, hit. Chcę sobie elegancko pojechać z dzieckiem na przystanek. A tutaj? <laughs> Dobrze, że jest oznaczone balonem, bo bym, słuchajcie, to rozjechała. Co to jest? A gdzie jest Mikołaj? Nie ma nikogo. Ja sobie zaraz na kamerce zobaczę. Co to? Boję się otworzyć. Cześć, Mercedes.
Tak, proszę.
Jak się dzisiaj czujesz?
Jestem sztuczną inteligencją. Nie bywam głodna, ale znam świetne restauracje.
Pa, myszko, miłego dnia. Kocham cię. <laughs> Kawkę wypij. Mały sneak peek, co dzisiaj będzie robione. Można się tutaj domyślić. Słuchajcie, przyprawa do piernika już w dwóch sklepach nie było. Przyjechałam do Auchan. I tutaj są, ale tak schowane, wiecie, na dole, nie? Więc no, to tak jak jest jak, nie wiem, jakiś, jakiś challenge, jakieś wyzwanie. Znajdź przyprawę, także macie ode mnie podpowiedź. Czternastka od mojej słodkiej córeczki. Duże, duże. Uuu, body scrub, ale fajny. Kocham kokos i Oliwia o tym bardzo dobrze wie. Twinkle to pewnie będzie jakiś wosk. Jest. Czyżby czekoladka? Oh my god, słuchajcie, ta świeca hot chocolate tak pięknie pachnie. Ej, on jest czarny. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy to pachnie. Naprawdę. Taki trochę męski, ale nie wiem, co to jest. Napiszcie, jak ktoś wie. I cienka czternastka w Bourjois. Niebieska kredka, wodoodporna. To nie jest w ogóle mój vibe, więc powędruję do mojej córki, do testów albo dla jakiejś kumpelki. Jest, kochani, ten moment, kiedy otworzymy razem paczkę. Niespodziankę.
Byłam umówiona na telefon o poranku od osoby, która zapowiedziała mi, że coś chce mi przywieźć. I u mnie w domu jest tak, że często nie ma zasięgu. No i właśnie rano musiałam być w jakiejś strefie bezzasięgowej, bo ona mi napisała potem już maila, że nie mogła się dodzwonić, ale mam nadzieję, że to jest e, dobra brama. Także jak najbardziej udało się. Louis tutaj po prostu wariuje. Luisio! I za dziesięć minut przychodzi moja kolejna kursantka. Mamy spotkanie po, e, w czasie miesiąca po szkoleniu, takie, e, no takie wiecie, catch-up. O, ja nie mogę. Nie. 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 To jest takie piękne. Nie no, Louis to po prostu, słuchajcie, on myśli, że to jest dla niego. Wiecie, że on wszystkie kapcie przynosi. Będziesz przynosił mamusi. Jezu. Luisek, poczekaj. Boże, on po prostu, słuchajcie, mój pies zwariował. Mamy tutaj z Pushina wazelinkę. Jest też list, moi drodzy. Ola, dziękuję ci, kochanie. Merry Christmas! O nie, i ręcznie wypisana a, kartka. To jest dla mnie największa wartość. Dziękuję, kochani. Nie, no jestem zachwycona, dziękuję. Zakładamy. Słuchajcie, to jest jakiś obłęd. Jak znajdziecie tę kolekcję w Sinsay, one już mają tu ogonki, no zobaczcie, jakie to jest cute. To mega wam polecam, no cudowne. Luisek, fajne, a tu moje stare kapciuszki też fajne z Primarka. Ale teraz te mi się bardziej podobają, a tobie? Te? Tak wygląda moja profesjonalna podstawka pod kompa. Skończyłam e, szkolenie. Po szkoleniu od razu miałam casting przez Zoom do programu telewizyjnego. <laughs> Na razie nic nie chcę mówić, żeby nie zapeszać, ale bardzo was proszę, trzymajcie mocno kciuki, żebym przeszła dalej, bo to jest ta, w ogóle to jest takie moje marzenie, żeby wziąć udział w takiej przygodzie, mm, że kurczę no. Nie ma innej opcji, musi się udać, musi się udać. Także ja potrzebuję teraz waszego wsparcia, waszej energii. Subskrybujcie przy okazji mój kanał, bo subskrypcje trochę ostatnio stanęły. Mm, no jak pójdę do telewizji, no to wiecie, im więcej, no sto tysięcy by fajniej brzmiało niż dziewięćdziesiąt pięć, nie? Więc polecajcie mój kanał dalej. No i mówię, energię wysyłajcie do mnie, trzymajcie kciuki, piszcie komentarze. Musi się udać, ale jestem nakręcona. W ogóle zajebista babka prowadzi ten, e, ten casting. Fajna rozmowa, kurczę, żeśmy się pośmiały. Ja nie mam nawet mocnego makijażu, bo stwierdziłam, że Co ma być, to będzie i trzeba być sobą, nie? Po prostu. Bosko. Taki prosty wege makaron, dodam wszystkie warzywa, jakie istnieją. Do tego będzie pasata pomidorowa i na pewno smak wybitny. Białeczko podbijemy tofu, mam dwie kostki wędzone i zwykłe, chyba dam, dodam wędzone, żeby to było takie bardziej intensywne, aromatyczne, bo jest bardzo nieprzyjemnie. I muszę Wam powiedzieć, obgadać moją córkę. Życie z nastolatką to jest w ogóle jakiś inny wymiar macierzyństwa. Oliwia przed chwilą do mnie zadzwoniła i mówi mi takim głosem, który sugeruje, że jej oczy są jak u kota ze Shreka. Mamo, czy możesz u mnie dzisiaj nocować Nastka? Bo my się rozstajemy przez mój wyjazd i dla mnie to jest bardzo trudne i w ogóle mam ciężki dzień i chcę, żeby ona była przy mnie. Można? Na ile oceniacie zdolności perswazji, manipulacji mojej córki? Bo ja wam powiem dziesięć na dziesięć, jestem pełna podziwu, ale moja odpowiedź była... Jezu, czemu ja tak się drę? Przepraszam. Moja odpowiedź była dość taka psychologiczna. O, powiedziałam, zadzwoń do Piotra i zapytaj. Bo ja jestem oczywiście na tak. <laughs> Uwielbiam, jak do Oliwii przychodzą koleżanki, szczególnie, że one nie robią nic, nie wiem, zakazanego, irytującego, spędzają fajny, wartościowy czas. Mm, więc fajnie, bo zrobię większy obiad, będzie komu zjeść, chociaż pora już jest późna, bo one w ogóle wrócą późno, bo już jest po szesnastej. Ale słuchajcie, siedzi mi w głowie ten casting, ja naprawdę tak bym chciała, żeby mi się udało z tym programem telewizyjnym, bo to jest taka, takie moje małe marzenie do odhaczenia. Chciałabym zobaczyć, jak to jest podczas realizacji, jak jesteś jakimś tam bohaterem drugoplanowym, nieważne nawet jakbym była piątoplanowym, ale po prostu brać w tym udział. Dawno nie brałam udziału w takich projektach, gdzie jest, wiecie, studio, pełno fotografów. No dobra, no pół roku temu brałam, no ale tak wiecie, no z kamerą, żeby to było w telewizji, to nie brałam nigdy. Więc to może się naprawdę, może być naprawdę bardzo ciekawe. Więc wow, super. Rozpakowuję sobie zakupki i słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj mam taki naprawdę dobry dzień, jeżeli chodzi o vibe i energię. Mimo że obudziłam się, w ogóle nie mówiłam Wam tego, to jest hit. Mam nadzieję, że mnie to dobrze widać i słychać, bo ja nie widzę siebie w podglądzie. To jest, słuchajcie, hit, że Piotrek o trzeciej w nocy dzisiaj wyjeżdżał w podróż służbową na Śląsk, bo miał o ósmej spotkanie. I on mnie obudził, odpalając silnik, więc jakby już był na zewnątrz. W domu on jest bardzo cichy, jak wstaje przede mną czasami właśnie o takiej nieludzkiej porze.
Ale obudził mnie ten silnik, słuchajcie, i od trzeciej do piątej nie moje. I ja tak, zamówiłam sobie trzecia dwadzieścia, pozdrawiam pracowników Barbory, którzy byli zdziwieni, że ktoś o tej porze robi zamówienie, więc zamówiłam sobie zakupy spożywcze. Przygotowałam się do dzisiejszych porannych nagrań sponsorowanych, bo musiałam się zapoznać z briefami, wszystko sobie fajnie ułożyć, eee, więc muszę Wam powiedzieć, że ten czas został przeze mnie super spożytkowany. No i potem na chwilę przyznałam, obudziłam się taka, rano byłam trochę taka, mm, ale potem z czasem dostałam super energii. Wydaje mi się, że działają już adaptogeny, które biorę od jakiegoś czasu i będę miała dla Was rolkę na temat tych adaptogenów na dniach na moim Instagramie. Jeżeli nie macie Instagrama, to dajcie znać w czasie, kiedy będzie publikacja i będę mogła mówić, co to za suplement, to też Wam powiem tutaj na YouTube, co to jest, bo... Mm. Dzisiaj wieczorem robię e, ciasto na pierniczki, które będziemy jutro wykrawać przed samym wyjazdem, więc we Vlogmasie to zobaczycie przygotowania last minute, bo w czasie, kiedy będziemy sobie e, na różnych jarmarkach, na stoku, po prostu te pierniczki będą dojrzewać i podjęłam taką decyzję, ponieważ ja jestem beznadziejna w makowce. E, moja bratowa na pewno zrobi makowiec, bo święta są u nas, jeżeli ktoś nie wie, ale gdzieś tam już o tym mówiłam. Oj, przepraszam. To podjęłam taką decyzję, że od Krzysia Ilnickiego z U M A M właśnie zamówię, e, zamówię makowiec i zamówię sernik staropolski, który to jest naprawdę najpyszniejszy, jak jadłam w całym swoim życiu, właśnie u nich, w Umamie. Ten makowiec jest nowością, więc nie wiem, ale jakby znając jego talent, e, w sensie Krzysztofa i wiedząc, jakie rzeczy on serwuje w swoich cukierniach, to jestem pewna, że to będzie najlepszy wybór w ogóle z możliwych w Trójmieście. Jeżeli natomiast chodzi o dania, no to mamy już podział ustalony, co robią inne gospodynie na naszą wspólną wigilię, co robię ja i jakby tą swoją część robię wszystko sama, także jedyne co, to będę właśnie wspierać się ciastami, też dlatego, że nie chcę ryzykować, że mi nie wyjdzie makowiec, to jest bardzo dużo pracy, drogie są produkty i jak nie wyjdzie, to jest takie no mega, mega rozczarowanie.
Why you so far close? I think I hear them call. So baby, let